150 sekund to zupełnie nowa seria skierowana do kobiet, aczkolwiek aktualna dla każdego, w której co parę dni będziesz dostawała taki zastrzyk pozytywnej energii, pozytywnych myśli, dobrych rad, wartościowych treści, które będę się starała zaserwować Ci w jakieś 2,5 minuty. Zaledwie 150 sekund, by poczuć się ze sobą lepiej, zastanowić się nad tym, co mogę jeszcze dobrego dla siebie zrobić, jak mogę o siebie zadbać, jak mogę o siebie zatroszczyć. To taki nanometrowy kroczek na drodze ku lepszemu życiu i lepszej wersji samej siebie. Taka, parafrazując słowa mojego znajomego, pierwsza pomoc parapsychologiczna na Twojej drodze do rozwoju. I pamiętaj, jesteśmy poniekąd tym, czym się karmimy. Zatem karm się tym, co Cię buduje, co Cię stawia na nogi, co Cię podtrzymuje na duchu, dodaje Ci uśmiechu albo robi dobrą refleksję. A najlepsze jest to, że możesz mieć to zupełnie za darmo. <laughs> Wystarczy, że zaobserwujesz ten profil i będziesz regularnie zaglądać tutaj po nowości. Każda doba to 86 400 sekund. 150 sekund to zaledwie niecałe dwutysięczne Twojej doby. Tak niewiele trzeba, by dać sobie szansę na lepszy dzień, lepszy tydzień, lepsze życie. Pamiętaj o zaobserwowaniu tego profilu i do usłyszenia już niedługo w pierwszym odcinku.